Szkoła Podstawowa imieniem Świętego Jana Kantego w Odrowążu od kilkunastu już lat jest organizatorem pieśni patriotycznej i żołnierskiej imieniem Feliksa Gwiżdża, patrioty, bojownika o wolność, który wywodził się z naszej miejscowości. W tym roku uczestniczymy w projekcie Niepodległa pod patronatem Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, którego założeniem jest wspieranie takich działań jak nasz konkurs pieśni, ze szczególnym uwzględnieniem tradycji regionalnej i lokalnej, tworzącej historię naszego kraju. Dlatego też tematem przewodnim tegorocznego konkursu są bohaterowie pochodzący z naszej miejscowości, jak już wspomniany wcześniej Feliks Gwiżdż, jak również Jakub Zachemski i Wojciech Bolesław Dusza Szarota.
Festiwal Piosenki Żołnierskiej Patriotycznej, który odbywa się w Odrowążu w szkole podstawowej już od dwudziestu paru lat, w tym roku jest szczególny, ponieważ jest obchodzony w ramach Niepodległej i w ramach stulecia Związku Podhalan. Jesteśmy wdzięczni Szkole Podstawowej w Odrowążu, że od wielu, wielu lat czci naszego honorowego członka, prezesa Feliksa Gwiżdża, bo ten konkurs jest właśnie imienia Feliksa Gwiżdża. Przypomnijmy, że jest to nasz drugi prezes Związku Podhalan, nasz żołnierz wyklęty, zamęczony przez Urząd Bezpieczeństwa.
Uczestniczymy w organizowanych wydarzeniach poświęconych pamięci bohaterów z Odrowąża, między innymi w rajdzie śladami oddziału partyzanckiego Bolesława Duszy Szaroty. Był on założycielem pierwszego na Podhalu oddziału partyzanckiego walczącego z Niemcami i konfidentami.
Bohaterem, którego bliżej znamy, jest Feliks Gwiżdż, autor pieśni żołnierskiej Przybyli ułani pod okienko.
A współzałożycielem Związku Podhalan był Jakub Zachemski.